Cześć, tu Iwona. Jakiś czas temu, rok chyba, pokazywałam jak, Wam, jak robię porządki w szafce pod akwarium. Po roku wygląda to mniej więcej tak. Wszystko dzisiaj wywaliłam z tej szafki. No i aha, tu już są śmieci. To jest rzeczy, które mi są niepotrzebne, albo jakieś przeterminowane, albo porozwalane. Nie wiem, jakieś takie mam wrażenie, że wy wszyscy macie porządek w tych szafkach, że wszystko macie elegancko poukładane, posegregowane, a ja jestem jakaś kurczę. Tam oczywiście żarcie mi się wysypało za szafkę. Dlaczego się wysypało i skąd się wzięło to? To naprawdę nie wiem. No i słuchajcie, czego tu nie ma? Tu jest wszystko. Ach, no i biorę się za... No wszystko, no naprawdę. <laughs> Biorę się za segregowanie. Słuchajcie, no, napiszcie mi w komentarzach, pocieszcie mnie, że, że nie tylko ja y, mam takie jakieś, y, o ile w domu mam porządek i nie, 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 nie choruję na zbieractwo, to zauważyłam, że jeżeli chodzi o rzeczy akwarystyczne, to jest to jakieś właśnie takie dziwne, dziwne zbieractwo, y, a ta szafka rozciągliwa naprawdę nie jest. W drugiej części szafki y, jest filtr. Dobra, otworzę. No, tu też wiele nie brakuje. Trochę, trochę lepiej niż, niż w tej. Dobra. <laughs> Kurde, w ogóle zapomniałam, że mam takie fantastyczne rzeczy. I teraz już wiem, skąd się wzięło to zbieractwo, bo od różnych osób kiedyś tam albo wygrywałam w konkursie, albo kupowałam, albo dostawałam takie, takie fajne rzeczy, które mi się w sumie zawsze uznałam, że mi się przydadzą wcześniej czy później. Tego Tropicala to nie, nie kupowałam, to dostałam w konkursie pana, pana niejakiego pana Rafała. Te krewetkowe rzeczy to od pana Maćka. Szyszki od Łukasza, trochę mi się ich tu rozsypało. Tu jeszcze pałeczki nawozowe. No i porozwalane. Dlaczego? Dlaczego porozwalane są te filtry? Niech mi ktoś wytłumaczy. Przecież ja jestem tak, tak schludną osobą, a ta szafka temu przeczy. No nic. Tadam! Jeszcze tylko odkurzyć. I zrobione. Polecam wszystkim zrobienie takiego niespodziewanego porządku w swoich szafkach pod akwariami. Pozdrawiam serdecznie. I tyle, pa.